Nawrocki publicznie upokorzył Sikorskiego. Padły mocne słowa. Od miesięcy narasta napięcie wokół jednego z kluczowych obszarów funkcjonowania państwa. Publiczne wypowiedzi, przecieki do mediów i ostre sformułowania budują atmosferę konfliktu, który, choć dotyczy procedur, coraz częściej przybiera osobisty charakter. Teraz pojawia się sygnał, że może dojść do bezpośredniej rozmowy na najwyższym szczeblu. Spór pomiędzy prezydentem Karolem Nawrockim a ministrem spraw zagranicznych i wicepremierem Radosławem Sikorskim od dawna przestał być jedynie technicznym nieporozumieniem. Choć dotyczy formalnych decyzji i konstytucyjnych kompetencji, coraz częściej wybrzmiewa w nim polityczna emocja, wzajemne pretensje oraz publiczne komentarze, które tylko podgrzewają atmosferę. Państwowe procedury w centrum uwagi opinii publicznej. Z pozoru sprawa wygląda na jedną z wielu instytucjonalnych różnic zdań, jakie pojawiają się w relacjach między Pałacem Prezydenckim a rządem. Tym razem jednak procedury państwowe, które zazwyczaj pozostają poza zainteresowaniem opinii publicznej, znalazły się w samym centrum medialnego sporu. Chodzi o obszar wyjątkowo wrażliwy, funkcjonowanie służby zagranicznej, gdzie formalne decyzje mają nie tylko znaczenie personalne, ale również wizerunkowe i strategiczne. Każdy komunikat, każda wypowiedź i każde ujawnione pismo są natychmiast analizowane pod kątem politycznych intencji. W tym kontekście coraz częściej pojawia się pytanie, czy mamy do czynienia wyłącznie z konfliktem proceduralnym, czy też z próbą redefinicji relacji pomiędzy najważniejszymi organami władzy w państwie? Odpowiedź nie jest oczywista, zwłaszcza że obie strony podkreślają gotowość do dialogu, jednocześnie nie szczędząc sobie krytycznych uwag. Zapowiedź rozmowy i narastające pretensje. W ostatnich dniach napięcie wyraźnie wzrosło. Z jednej strony pojawiły się deklaracje o chęci spotkania i rozmowy, z drugiej – zarzuty dotyczące braku zaufania i sposobu prowadzenia komunikacji.
Szczególne emocje budzi kwestia ujawniania ustaleń i korespondencji w przestrzeni publicznej. To właśnie ten element ma, według jednej ze stron, skutecznie utrudniać osiągnięcie porozumienia. W tle pojawia się również wątek stylu uprawiania polityki, czy rozmowy prowadzone w zaciszu gabinetów powinny kończyć się medialnymi komentarzami i publikacją dokumentów? Narasta też wrażenie, że sprawa przestała dotyczyć wyłącznie bieżących decyzji, a zaczęła symbolizować szerszy problem relacji pomiędzy prezydentem a rządem. Czy bezpośrednie spotkanie jest w stanie przełamać ten impas? Kluczowe szczegóły ujawniane są dopiero wtedy, gdy rozmowa schodzi na konkretne liczby, nazwiska i formalne kompetencje. Chcę rozmawiać o systemie. Mocne słowa Nawrockiego. Prezydent Karol Nawrocki zapowiedział, że osobiście zaprosi Radosława Sikorskiego na rozmowę dotyczącą sporu o nominacje ambasadorskie. Jak podkreślił, nie chodzi mu o personalne targi, lecz o rozwiązanie problemu w sposób systemowy. Nie chcę rozmawiać z ministrem Sikorskim o nazwiskach. Chcę rozmawiać o systemie, powiedział prezydent Karol Nawrocki. Prezydent zarzucił szefowi M S Z, że doszło do odwołania pięćdziesięciu ambasadorów bez porozumienia z głową państwa, mimo wcześniejszych rozmów i prób znalezienia kompromisu. Mieliśmy w tej sprawie merytoryczne spotkanie i byłem przekonany, że uda się ten problem rozwiązać, mówił Nawrocki, dodając, że szczegóły negocjacji niespodziewanie pojawiły się w mediach społecznościowych.